Powódź trochę przeszkodziła w tym, żebym mogła ogłosić powstanie nowej fundacji.
Okej. A masz taki plan?
Mam taki plan, ponieważ sprawa migracji w Polsce nie jest załatwiona. Jest oczywiście dużo organizacji, które zajmują się migracjami.
To prawda.
Ja chciałabym zająć się zbieraniem pieniędzy i finansowaniem różnego rodzaju stypendiów dla migrantów. Wiesz, przyjeżdżają ludzie z talentami, nie stać ich na studia albo na przykład na jakieś szkolenie zawodowe. No, te potrzeby integracji są bardzo duże. Program integracyjny, ten państwowy, jest bardzo skromny, więc trudno jest tak naprawdę komuś, kto przychodzi z obcej kultury, z innej kultury, może tak powinnam raczej powiedzieć, trudno komuś się zintegrować.
Mhm. No szczególnie bez pomocy jakiejkolwiek, prawda?
Tak, tak.
Bo życzliwość ludzka czasami to za mało.
To jest za mało. Popatrz, nawet Ukraińcom trudno było i nadal jest zintegrować się. Oczywiście ich sytuacja jest troszkę inna, ale dla osób pochodzących z różnych krajów afrykańskich, czy z Afganistanu, czy z Jemenu, to stworzenie sobie życia w Polsce jest trudne.
I chcesz wpływać na to, żeby takie mechanizmy powstawały również legislacyjne, czy raczej na takim poziomie pozarządowym?
Zależy, wszystko zależy od tego, co będzie się działo. Jak wiesz, migracja nie jest na porządku dziennym, nie jest tematem w mediach, tak.
Tematem w mediach nawet, absolutnie.
W związku z tym ja mam taką nadzieję, że wiesz, jeżeli zdobyłam tyle głosów tylko w Dolnośląskim i Opolskim, no to być może mam też mogę mieć jakiś wpływ na to, jaka polityka migracyjna mogłaby być. Bo jestem przekonana, że nas stać na taką nowoczesną politykę migracyjną, że Polska mogłaby być takim liderem, pokazać, tak?
Mhm.
No przyjęcie 10 tysięcy osób rocznie to nie jest jakaś wielka ilość osób, a moglibyśmy stworzyć taką politykę migracyjną, która mogłaby być przykładem.